Witam wszystkich. Był filmik z jazdy rowerem, to teraz czas filmik ze spacerku. Oczywiście <laughs> nie spaceruję sam, ponieważ dokładnie tak. Jest tutaj ze mną taka mała duszyczka. Fajna. Bardzo długo czekałem na spotkanie z tą duszyczką. Oczywiście jest fajna, jest słodka, jest mocna. No można by kurwa mówić wiele. Zobaczcie sami. Czy ona nie jest śliczna? Geek Vape, legenda, L200, 200 W moc. Oczywiście już prądu nie ma. Fokus. No niestety, co się mogło stać na takiej randce, no bateria nie pykła. Po prostu, no zapomniałem podłączyć, a dużo wapowania było, no i siadła bateryjka, no. Jakie tu są akulce? 18650 po 3000 mAh jedna. Jest też wersja klasyczna, czyli większa tego boksa, która jest na dwa akusy 20, 21 700, więc powiedzmy taki dobry akus 21700 ma 4K, no to dwa, no to macie 8K, ale można też kupić akusy z Samsunga, które mają 5K i wtedy jeden po 5K, czyli dwa łącznie i wtedy macie 10K, co jest kurwa no na 2 dni ostrego wapowania. Więc to jest dobry sprzęcior. Na wycieczki polecam, troszkę waży, ale to nic. Więc no. A, co chciałem powiedzieć. Podejrzewam, że jutro przyjdzie do mnie paczka, więc przyjdzie do mnie cylinder do Midori i tłoczek. No i co? I jak chcecie, to nagramy rozpakowywanie tego wszystkiego. Tam będę, podejrzewam, że jeszcze pompa pójdzie do wymiany olejowa. Zobaczymy, jak to będzie. Już jest w planach. Projekt, jak będą wszystkie części w komplecie, to projekt rusza. A na razie to wszystko. Cześć, witam wszystkich. Dobranoc. Trzymajcie się. Pamiętajcie, dbajcie o swoje żony, kobiety. Spacerujcie z nimi, bo wtedy wiecie, no kobieta jak dużo spaceruje, to jest mięśnie wyrabia, jest figura inna i no wiadomo, o co chodzi, nie? <laughs> Także po.